Ekologia. To dość szerokie pojęcie, tak jak uważam, i odnosi się do różnych dziedzin życia. Mogłabym opowiedzieć o ekologii w rolnictwie. Jest to coś takiego, gdzie trzeba poddać się certyfikacji, jeżeli chce się mieć tak prawdziwie ekologiczne produkty. Jednostce certyfikującej, która przyjeżdża, sprawdza, robi kontrolę i podaje nam wytyczne, którymi musimy się kierować, jeżeli chcemy mieć swój produkt ekologiczny. To tak w wielkim uproszczeniu oczywiście. Jest to też życie w symbiozie razem z roślinami, zwierzętami, bez psucia środowiska, używania wszelkich środków różnego rodzaju chemicznych, tak? Ale ekologia na co dzień. A jak patrzę, prócz tych opakowań, co możecie powiedzieć, jest coś takiego jak na przykład ekologia w życiu codziennym w naszych domach. Wiąże się to z tym, że używamy przeróżnego rodzaju środków do pielęgnacji ciała, środków do pielęgnacji naszych, powiedzmy to, mebli, tak, naszego domu, podłóg, okien, środków do zmywania, do czyszczenia, tak? Wszelka chemia tak zwana, którą używamy na co dzień. No i dobra, do czego zmierzam? Na przykład mamy te produkty, których chcemy używać, ekologiczne, tak? Czyli na przykład ocet bądź sól, ale one są pakowane. Tutaj wchodzimy na temat opakowań. Możecie sobie sprawdzić wcześniejszy mój film o opakowaniach. Też rodzi dylematy, ponieważ skoro środek jest czysty, ekologiczny, dlaczego jest pakowany nieekologicznie? To samo jest na przykład z pieluchami. O, świetny przykład. Wielorazowe pieluchy. Na forach po prostu mamy, które używają tego i ja nie mam nic do tego, naprawdę. Są zachwycone tym, że one nie muszą kupować tych zwykłych tak zwanych pampersów, tak? A nie muszą dokładać się do tego, że wyrzucają i generują kolejne śmieci, ale one sobie to wypiorą i będzie super. Właśnie, wypiorą. Jak piorą? Ręcznie, w pralce, czym piorą? Z czego się biorą te środki? Słuchajcie, uważam, że to wszystko, co zostało wymyślone i nas otacza, to jest po prostu po to, żebyśmy mogli zarabiać. To jest konsumpcjonizm, po prostu w czystej postaci konsumpcjonizm. I nie ma nic w tym złego. Tylko czasem po prostu rodzi się z tego wszystkiego hejt, taka nienawiść, bo ktoś po prostu żyje tak, inna osoba stara się jak najbardziej i znam kilka takich i obserwuję na przykład na Instagramie czy Facebooku i robią świetną robotę, chapeau bas dla nich, ponieważ ja bym nigdy nie zmieściła się w jednym małym słoiku ze śmieciami plastikowymi, nie wiem, z torebką śmieci, tak? Nigdy.
No, może jakbym była sama i nie miałabym tylu obowiązków i jeszcze inaczej całkowicie wyglądałoby moje życie. Ale ja mam takie życie, taki wybór, takiego wyboru dokonuję i moje wybory może wpływają bardziej bądź mniej na styl, w jakim funkcjonuję. Ale teraz tak znowu kolejna refleksja. Ekologiczne produkty. No dobra, no ja mam ekologiczne pomidory, tak? Bo nie są chemią lane, bo nie są, są nawożone naturalnie przez obornik, które produkują moje kozy, bądź przez nawóz, który produkuję sama z pokrzyw. Pokrzywy nie są pryskane, wszystko rośnie u mnie. Nie wpływa to w żaden sposób negatywnie na środowisko dookoła. No dobra, okej. Ale co z tymi produktami, które są na półkach? Mamy opakowane pięknie w ekologiczne opakowanie. Cebula, która jest bio, eko i w ogóle, ale ona jest z Egiptu. Jaka to jest ekologia, skoro ona do nas jedzie? Dlaczego dotarliśmy do takiego momentu, że ekologia, słowo eko, bio, organic stało się po prostu chwytem marketingowym, stało się taką maszynką do robienia pieniędzy? Dlaczego nie wrócimy do tego, co jeszcze nasze babcie robiły i niektórzy z rodziców? Takimi małymi kroczkami, okej, fakt, super, używajmy wielorazówek, tak, starajmy się jak najmniej szkodzić temu, nie generujmy śmieci, pilnujmy, aby dookoła śmietników była czystość, żeby nie były zanieczyszczane parki, podnośmy jakieś śmieci, nie wstydźmy się tego sprzątać po kimś. Nie wstydźmy się schylić się po papierek, nie wstydźmy się uczyć nasze dzieci, aby nie śmieciły. Bo to jest wszystko nasza praca, nasza praca rodziców, aby dzieci nasze nie śmieciły, aby inni ludzie nie śmiecili. Nie wstydźmy się zwrócić komuś uwagi, żeby podniósł ten niedopałek papierosa, żeby podniósł papierek, żeby nie wyrzucał tej butelki, która była cięższa, jak on szedł do tego lasu i wcale nic nie waży, kiedy on z tego lasu wychodzi, i żeby nie zostawiał w tym lesie tej butelki. Nie ma ludzi świętych. Ja też nie jestem święta. Ja produkuję śmieci, używam plastiku, bo mi jest tak wygodniej i wygoda u mnie też ma pewnego rodzaju znaczenie. Ale staram się nie doprowadzać do tego w moim życiu codziennym do jakiejś hipokryzji, że albo tak, albo w ogóle. Bo mieszkam w bloku, który jest zbudowany z jakiejś tam cegły jeszcze, tak? Ale buduję dom. Dom jest drewniany, więc skądś to drewno musiało się wziąć, tak? Ono jest fajne, przyjazne, ekologiczne, ale to drewno skądś się musiało wziąć. A mam ziemię, na tej ziemi mógłby rosnąć las. Mogłabym nie produkować żywności.
Jest wiele różnych takich dziwnych rzeczy. Powinniśmy starać się żyć jak najbardziej w symbiozie. Polska jest jednym z niewielu krajów, który dba o środowisko, który ma jeszcze rezerwaty, który ma parki krajobrazowe, który ma ziemię, która naprawdę jest piękna. Dbajmy o to, szanujmy to i zwróćmy się do ludzi, którzy lokalnie wytwarzają produkty. To naprawdę bardzo dużo daje. I ja wiem, że te produkty są drogie, nie są wcale tanie, ale nie kupujemy ich z myślą o tym, żeby po prostu się najeść, zapchać, zaspokoić głód, który możemy zaspokoić chipsami, tak? My je kupujemy dlatego, że wspieramy naszą lokalną społeczność, pokazujemy, że zależy nam na naszej społeczności, naszych sąsiadach, na naszym zdrowiu przede wszystkim. Dbamy o to zdrowie. Wybieramy produkty takie, aby się cieszyć nimi, ich jakością, wartością, smakiem. Cieszmy się tym, że możemy za pieniążki, które ciężko zarobimy, spróbować czegoś, co jest niepowtarzalne i dać komuś wynagrodzenie za tą ciężką pracę, którą on wkłada, za serce, które wkłada w ten produkt, a nie w masówkę. Proszę bardzo, no jak najbardziej, ale nie mam nic przeciwko. Ja sama potrafię robić zakupy w dużych sklepach, bo jest mi taniej. Przy tak dużej, licznej rodzinie jest mi taniej. Ale staram się, kiedy mogę i chcę coś kupić, zapłacić odpowiednią cenę ludziom, którzy wytwarzają te swoje produkty. Jeszcze także mam w głowie to, ile wymaga taka praca. Ale te rzeczy często są, powiedzmy już nie, odejdźmy od jedzenia, tak, które jeżeli jest takie regionalne, normalne, swojskie, to będzie zdrowsze i ja zaoszczędzę kiedyś na tym, aby nie stać w kolejce do lekarza z dziećmi. Moje dzieci nie mają alergii jakiejś, są zdrowe, nie chorują, tak? Wartości, które staramy się przekazywać tym, co mamy na talerzu, bądź tym, co kupujemy do siebie do domu. Jeżeli kupimy chińszczyznę, no to wiadomo, że ona się po jakimś czasie rozwali. A jeżeli kupimy coś, do czego ktoś się przyłożył, kogo sprawdziliśmy, podglądnęliśmy, zobaczyliśmy i chcemy mieć tą rzecz, która będzie dla nas wartościowa, bo z tą rzeczą nie idzie taki no name. Z tą rzeczą idzie nazwisko osoby, która to zrobiła, jej praca, jej godziny, które temu poświęciła. I uważam, że to jest też ekologia. Raz, że ekologią jest dla mnie życie w zgodzie ze sobą, z otoczeniem, wybory, które mi pasują i są dla mnie, ale i też wspieranie tego, co jest dookoła, ale jest takie prawdziwe, nie jest zakłamane. Ja wiem, że to wszystko dookoła nas to i tak, i to, co na pewno wam teraz mówię i przekazuję, ja robię, tak, to jest marketing. To jest to, żeby można było się pokazać, żyć albo po prostu coś zarobić.
Tak jest, bo my dzisiaj potrzebujemy zarobić, żeby móc sobie kupić te różne dobra, które są wytwarzane. Bo one kosztują. Nakręcamy się po prostu współpólnie. Ale kiedyś będzie taka sytuacja, że może wrócimy do tych początków, jakie znali nasi dziadkowie, pradziadkowie. I może to nastąpić szybciej niż wcześniej, bo zabraknie nam tego paliwa, o które zaczynają toczyć się wojny. Zabraknie nam świeżej wody, zabraknie nam świeżego powietrza i zrozumiemy, że to nie do końca było tak, że okej, mnie to nie dotyczy, ja i tak pójdę i zrobię zakupy, przecież co tam transport, tak? Co z tego, że to dojechało gdzieś tam, nie wiem, z dalekich, dzikich krajów, ale jest organik, jest bio, jest eko, nie? To tak tyle ode mnie krótką refleksją w parku. Dzisiaj pogoda nie jest może najcudowniejsza, ale upał trochę zelżał. Wracam do swoich obowiązków. Zawsze jak jestem w mieście, to mam bardzo dużo rzeczy do załatwienia. A wy, jeżeli wam się chociaż troszeczkę podobało, zostawcie tam łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Będę się starała wam nagrywać kolejne filmiki, dorobię się kiedyś sprzętu, którym będę mogła pokazywać wam, jak działa moje gospodarstwo, jak działa moje życie, które nie jest idealne. I ja wcale nie staram się nikomu nic narzucić, ale staram się myśleć nad tym, co robię. Trzymajcie się, cześć.